Budżet powierzony diagnostyczny to są badania, grupa badań, które pozwalają nam lepiej zdiagnozować pacjenta. Przykładowo mamy pacjenta, u którego wykrywamy anemię i do tej pory nie wiedzieliśmy, z jakiego powodu jest ta anemia. Pewne cechy w morfologii pozwalają nam przypuszczać, co jest przyczyną, ale dzisiaj mamy możliwość zrobienia badań ferrytyny, witaminy B12, kwasu foliowego i na tej podstawie ustalenia, czy właśnie suplementować witaminę B12 w tym momencie, czy odwrotnie, na przykład żelazo. I z tego powodu pacjent ma kłopoty, a może wszystkie są w normie i trzeba jeszcze szukać innej przyczyny. O, masz podwyższone ciśnienie, to zgłoś się do kardiologa. Nie, zgłoś się do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, bo najczęściej on będzie wystarczająco kompetentny, żeby z twoim ciśnieniem poradzić sobie. Tych badań jest naprawdę sporo w tej chwili, które możemy wykonać i to pozwala nam prowadzić jeszcze większą grupę pacjentów, nawet biopsję tarczycy.
Ewa Kurzyńska, Długo i szczęśliwie, witam Państwa dziś w moim programie o tym, czego możemy się spodziewać u lekarza rodzinnego. Chciałam Państwu powiedzieć, że ten repertuar badań, które lekarz medycyny rodzinnej może zlecić, znacząco się poszerzył i dziś o szczegółach tych nowości z moim i Państwa gościem, ze mną dr Tomasz Zieliński, specjalista medycyny rodzinnej, Porozumienie Zielonogórskie. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry, witam również.
Panie doktorze, utarło się, że w przychodni podstawowej opieki zdrowotnej można zrobić tylko te podstawowe badania. To już chyba jest nieprawda od jakiegoś czasu.
W podstawowej opiece zdrowotnej od początku jej istnienia mogliśmy wykonać te tak zwane podstawowe badania, chociaż one są też różne i jest cała grupa tych badań, powiedzmy morfologia, analiza moczu, wszyscy znają, no ale mamy też USG, czy to tarczycy, czy brzucha. I to było od zawsze. Częściowo się zmieniało przez lata, ale w niewielkim zakresie. Natomiast przede wszystkim wykonywaliśmy to wtedy, kiedy mieliśmy chorobę, podejrzenie choroby, monitorowaliśmy leczenie pacjenta, nie robiliśmy tego na zapas. Czyli nie robiliśmy tego profilaktycznie, bo nie było to przewidziane.
Na zasadzie, panie doktorze, coś mi burczy w brzuchu, to może USG poproszę.
No oczywiście aż tak to może nie, bo badania dodatkowe trzeba pamiętać, że są badaniami dodatkowymi, czyli to nie robimy wszystkim i zawsze, bo to nie ma sensu po prostu. To nawet nie chodzi o marnowanie środków finansowych, co też ma znaczenie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy musimy dwa razy pieniążek oglądać z każdej strony, czy go podamy na zdrowie, czy na armię.
Pewnie, że tak.
Ale zawsze badania są dodatkowe, tak? Czyli wtedy je robimy, kiedy coś wnoszą, a wnosić mogą albo w diagnostyce lub monitorowaniu potem leczenia, albo w profilaktyce.
Ale pewną taką nowością w podstawowej opiece zdrowotnej jest budżet powierzony na diagnostykę. Jakie on daje dodatkowe oręże diagnostyczne lekarzom rodzinnym?
Budżet powierzony diagnostyczny, bo mamy dwa budżety powierzone, pewnie przejdziemy też do drugiego przez chwilę, ale budżet powierzony diagnostyczny to są badania, grupa badań, które pozwalają nam lepiej zdiagnozować pacjenta. Przykładowo mamy pacjenta, u którego wykrywamy anemię i do tej pory nie wiedzieliśmy, z jakiego powodu jest ta anemia. Pewne cechy w morfologii pozwalają nam przypuszczać, co jest przyczyną, ale dzisiaj mamy możliwość zrobienia badań ferrytyny, witaminy B12, kwasu foliowego i na tej podstawie ustalenia, czy właśnie suplementować witaminę B12 w tym momencie, czy odwrotnie, na przykład żelazo.
Mhm.
I z tego powodu pacjent ma kłopoty, a może wszystkie są w normie i trzeba jeszcze szukać innej przyczyny. Mamy tam grupę badań w kierunku diagnostyki problemów z przewodu pokarmowego, czyli poszukiwanie takiej bakterii Helicobacter pylori.
Test skału chyba, prawda?
Test skału, tak, to jest w ten sposób.
Mhm.
Mamy też w kierunku reumatoidalnego zapalenia stawów, czyli mamy anty-CCP, takie badanie, które pozwala nam dosyć z dużym wyprzedzeniem zauważyć ryzyko pojawienia się RZS. Mamy też badania, które pozwalają nam na wykrycie infekcji HCV, czyli wirusowego zapalenia wątroby typu C. I tu możemy wcześniej też wykrywać, czy ktoś choruje i reagować, bo mamy leczenie na to dobre.
Mhm.
I mamy też badania infekcyjne tak zwane, czyli możemy zbadać u dzieci do 6 roku życia CRP, czyli wtedy łatwiej jest, tak, marker, ale też i pozwalający trochę łatwiej rozmawiać wtedy z rodzicami, czy potrzebny jest antybiotyk, czy nie, bo wiemy, że w Polsce nadużywamy antybiotyków.
Marker stanu zapalnego, tak? Mhm.
Dzięki wykonaniu temu badaniu, jeżeli wychodzi prawidłowe, no to wiemy, że ten antybiotyk jest prawie zawsze niepotrzebny. To
Czyli pewnie wirus tam dokucza, a nie bakteria.
tak jest, dokładnie tak.
Mhm.
Również w tym pakiecie badań mamy strep test, czyli też badanie w kierunku tego, czy to jest naprawdę angina tutaj wywołana przez bakterię Streptococcus, którego możemy wtedy po prostu stwierdzić w wymazie i to mamy od ręki takie badanie, że nie trzeba gdzieś jeździć, tylko w przychodniach mamy odpowiednie testy i to wykonujemy. Więc ten poszerzony taki panel badań daje nam więcej możliwości do diagnostyki na miejscu też częściowo, bo również Helicobacter pylori część poradni robi na miejscu.
Myślę sobie, że wielu pacjentów pewnie uniknie wizyt u hematologa, u gastrologa, u reumatologa, bo lekarz rodzinny jest tym specjalistą, który no, sporo tej diagnostyki, tak jak pan mówi, którą pewnie by w poradni specjalistycznej wykonano, właśnie tutaj w tej takim miejscu bliskim pacjentowi można zrobić.
Tak, no medycyna rodzinna rozwija się od kilkudziesięciu lat. Ostatnie lata to jest wreszcie dochodzimy powoli do tego, do czego chcielibyśmy, bo właśnie my też jesteśmy specjalistami.
Mhm.
To często przez lata się zapominało o tym.
No właśnie.
Też kiedyś nie było tych specjalistów, to też z tego wynikało.
No ale to trochę wina nomenklatury, mówimy, proszę skierowanie do specjalisty, prawda?
Tak, a tutaj, no tak jak ja jestem specjalistą medycyny rodzinnej, uzyskałem tytuł specjalisty, tak, czyli całą specjalizację zrobiłem i Jeżeli nie jest to specjalista medycyny rodzinnej, to często jest internista, czyli też specjalista chorób wewnętrznych, specjalista pediatrii, więc osób bez specjalizacji w POZ nie ma już dużo.
No jest pan. Tak. Mhm.
A no to słowo podstawowa często się nam kojarzy z podstawową szkołą, a my powinniśmy to raczej podstawowa w rozumieniu, że to jest podstawa, baza, filar taki, na czym to wszystko stoi.
Nie jest zbyt fortunne, myślę sobie. Mhm. No jak pan tak wspomniał, że my tak oglądamy te złotówki teraz i się zastanawiamy, czy na armię, czy na zdrowie. Mi się zawsze lekarze rodzinni kojarzyli z taką pierwszą linią frontu w walce z chorobami, taką, nie chcę powiedzieć piechotą, ale tymi, którzy no, stoją na straży naszego zdrowia i dobrostanu na co dzień. Bo tego lekarza, specjalistę, endokrynologa, kardiologa czy innego, to my tak mówiąc kolokwialnie od wielkiego dzwonu widujemy, a lekarza rodzinnego no jednak stosunkowo często idziemy do niego z wieloma problemami zdrowotnymi.
I to słusznie, bo taka jest właśnie idea medycyny rodzinnej, żeby pacjent miał zaopatrzone większość swoich problemów zdrowotnych, bo większość się da zrobić właśnie w tej naszej podstawowej opiece zdrowotnej.
Mhm.
I my się po to uczymy. Cała nasza specjalizacja polega na tym, żeby się nauczyć o dużej ilości schorzeń, podstawowych informacji, czyli tak, żebyśmy byli te główne rzeczy w stanie pacjentom wytłumaczyć.
Tak sobie od razu myślę. Słucham pana, panie doktorze, i dochodzę do wniosku, że lekarze medycyny rodzinnej są tymi specjalistami w systemie ochrony zdrowia, którzy na pacjenta, na człowieka patrzą całościowo, że trochę ta nasza medycyna współczesna się rozczłonkowała, mówiąc kolokwialnie. Mamy ortopedów, mamy neurologów, mamy kardiologów od serca, a wy musicie patrzeć na cały obraz.
Tak, no taka jest idea medycyny rodzinnej. W 1975 roku, kiedy podjęto decyzję o tworzeniu takiej na świecie specjalizacji, to właśnie było podejście holistyczne. Całość pacjenta mamy w całości oglądać, a nie po kawałku, bo to po no w zasadzie tysiącleciach medycyny, kiedy właśnie zaczęliśmy pacjenta szatkować na kawałki, okazało się, że to jest niedobre i dla pacjenta, i dla systemów ochrony zdrowia. Po prostu staje się zbyt drogie, bo każdy patrzy tylko na swój kawałeczek, a nie patrzy na całość.
Jakiś wycinek, tak.
I idea właśnie medycyny rodzinnej jest taka, żebyśmy my popatrzyli na całość pacjenta, ale też znając się na większości schorzeń pacjenta w tym zakresie podstawowym, ale wystarczającym do obsłużenia najczęstszych potrzeb, czyli nie robimy tego, żeby każdego pacjenta z nadciśnieniem wysyłać do kardiologa. Bo często słyszymy w mediach również niestety, że o, masz podwyższone ciśnienie, to zgłoś się do kardiologa.
Mhm.
Nie, zgłoś się do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, bo najczęściej on będzie wystarczająco kompetentny, żeby z twoim ciśnieniem poradzić sobie. Jeżeli się okaże, że to przekracza jego możliwości, takie bazowe, no to mamy element opieki koordynowanej. Budżet powierzony opieki koordynowanej, mamy nowe badania. Oczywiście niestety tylko w tych placówkach, które są w opiece koordynowanej, ale jest ich mniej więcej połowa jest w tej chwili w opiece koordynowanej.
Przybywa ich. Mhm.
I w tych placówkach można dokonać następne badania, na przykład echo serca, to czego nie mieliśmy wcale. Kiedyś kierowaliśmy do kardiologa wyłącznie po to, żeby wykonać echo serca. Jeżeli się okazało, że jest wszystko dobrze, No to tam nie musiał być pacjent.
Chyba nawet holter ciśnieniowy w opiece koordynowanej, prawda?
Tak, mamy i holter ciśnieniowy, i holter EKG, i w kierunku przewlekłej choroby nerek.
W tej ścieżce kardiologicznej.
Tych badań jest naprawdę sporo w tej chwili, które możemy wykonać. I to pozwala nam prowadzić jeszcze większą grupę pacjentów, nawet biopsję tarczycy.
Super. Wiemy już, że lekarz medycyny rodzinnej może bardzo wiele, jeżeli idzie o diagnozowanie, leczenie wielu, wielu schorzeń. Ale chciałabym też się przy tym aspekcie profilaktyki zatrzymać, bo mamy program Moje Zdrowie od niedawna, już dla osób od 20 roku życia w górę. I nie chcę rozmawiać dzisiaj o wszystkich badaniach, które są tam dostępne, ale o dwóch, które są bardzo ważne, ale są dużo mniej znane. Na pierwszy ogień chciałabym wziąć lipoproteinę małe a. Panie doktorze, co to za badanie, dlaczego jest ważne i dla kogo?
To jest nowość taka systemowa, bo nawet do niedawna nawet kardiolodzy nie tak często wykonywali to badanie. Także Polska jest jednym z pierwszych, a może nawet pierwszym krajem, który tak masowo będzie testował występowanie, czy badał poziom tej lipoproteiny. Ona ma o tyle znaczenie, że wiemy już z badań naukowych, że jej podwyższony poziom oznacza wyższe ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, czyli zwiększone ryzyko zawału albo udaru mózgu, zawału serca albo udaru mózgu. Czyli tego, czego boimy się i bardzo często jest, no, albo prowadzi do ciężkiego kalectwa, albo w ogóle do śmierci u pacjentów.
Mhm.
W związku z czym, wiedząc wcześniej, że ten pacjent ma większe ryzyko, jesteśmy w stanie bardziej go zmotywować do tego, żeby lepiej o siebie dbał, ponieważ na dzisiaj jeszcze nie mamy leków, które obniżają tą lipoproteinę i dzięki temu zmniejszają ryzyko, choć są już badania kliniczne i gdzieś tam pewnie czy za rok, czy za 5 lat tak, będzie już możliwość prawdopodobnie obniżania tego ryzyka, ale do tego czasu wiemy, że u tych pacjentów po prostu należy pilnować, żeby mieli zawsze dobre ciśnienie, żeby nie mieli wahań glikemii, czyli cukry, jeżeli mają cukrzycę, jeżeli mają stan przedcukrzycowy, że muszą dokładnie się monitorować i pilnować, żeby te cukry były lepsze, żeby mieli cholesterol w normie, żeby mieli więcej ruchu, żeby przestali palić papierosy, czyli jakby
Na horyzoncie leki są. Taki trochę pacjent specjalnej troski jest wtedy, tak?
znaczy, to jest to samo powinni robić, co zwykli ludzie.
Mhm.
Każdy z nas powinien w ten sposób żyć, ale oni wiedząc, że mają większe ryzyko, no powinni bardziej się pilnować, a my ich też bardziej do tego motywować.
Mhm.
No i mam nadzieję, że też dzięki temu, że będą wiedzieli, że gdzieś mają takie zagrożenie, no to będą chętniej się pilnować, bo to, że ktoś ma podwyższony ten poziom, prawdopodobnie było przyczyną w przeszłości, zresztą teraz też, ale już mam nadzieję, że będziemy od tego odchodzić, zgonów, takich wczesnych zgonów młodych ludzi. Nie wiadomo dlaczego nagle zmarł.
Tak, miał 40 lat i był zawał, prawda?
Tak jest. I był zawał. I teraz niby nie powinien, no bo to jeszcze młody człowiek, a to prawdopodobnie byli ci ludzie, którzy mieli podwyższony poziom lipoproteiny z tym małą literką A. I tu przyjęliśmy sobie na razie taki przedział wiekowy 20-40 lat, bo to są ci ludzie właśnie, do których nie mamy innych metod liczenia ryzyka sercowo-naczyniowego i tu będziemy wykonywać. Wykonuje się to na dzisiaj raz w życiu. Nie ma potrzeby częstszego badania.
Tak, bo to jest uwarunkowane genetycznie, prawda?
Tak. No więc dopóki nie będzie leczenia i nie będziemy weryfikować, na ile nam się udaje obniżać, to nie potrzeba tego badać kolejny raz.
Mhm.
Oczywiście są też jakieś zalecenia, które mówią, że można do drugi raz, no ale badanie jest drogie, więc też systemowo patrzmy na to, że czy coś ma realny sens.
Mhm.
Tu też od razu powiem, bo wśród pacjentów już krążą takie informacje, że lepiej nie brać statyn, bo podnosi się poziom lipoproteiny A po statynach. Tak, to prawda. Ten poziom zdarza się, że u części pacjentów się unosi, ale to nie jest istotne klinicznie, znaczy większy jest pożytek z tego, że zabezpieczymy pacjenta obniżeniem cholesterolu, niż to, że ten poziom proteiny Tak.
Mhm. Jest niewielki ten wzrost, jeżeli on w ogóle wystąpi, bo to nie u każdego.
Nie musi, ale może, ale ja to lubię zawsze, jak jest czysta sytuacja i taka jasność, a nie, że tam ktoś potem mówi, że gdzieś słyszał, że podobno komuś urosło, to może lepiej się nie leczyć.
Mhm. Mhm.
Nie, wiemy, znamy ten mechanizm i wiemy, że on jest bezpieczniej jest wziąć niż nie wziąć tutaj.
Panie doktorze, to lipoproteinę A mamy omówioną. I drugie badanie, test FIT. Brzmi bardzo fit. <laughs> Słyszałam taką opinię, że może to być alternatywa dla kolonoskopii. To prawda?
To troszkę przesadzone bym powiedział. Znaczy, to jest bardzo dobre badanie. Może zacznę w ten sposób, że to jest tak, że to jest bardzo dobre badanie i teraz dla odmiany tu mówiliśmy o badaniach dla młodszych, to jest dla starszych, czyli to jest dla pacjentów 50+.
Tak, no może opowiedzmy w ogóle o tym teście FIT.
W tej grupie pacjentów wykonujemy to badanie. To jest badanie kału w kierunku krwi utajonej. Takie badanie mieliśmy na rynku. To nie jest nowość w rozumieniu tego, co badamy.
Mhm.
Jest inna metoda. Badanie jest droższe przez to, ale tak, badanie jest mniej, jest bardziej odporne na błędy, które wynikają z diety, z tego, gdzie jest krwawienie.
Nowocześniejsza, prawda, i bardziej szczegółowa. Tak, no bo ten stary test był taki, że jeżeli ktoś na przykład zjadł steka 2 dni przed badaniem, no to mógł być fałszywie dodatni, tak? Bo...
Tak, bo to badanie, to teraz, które mamy, ten test FIT, to jest badanie, które wykrywa tylko ludzką hemoglobinę, czyli nie ma właśnie tego zanieczyszczenia w badaniu.
Mhm. Jasne.
I też nie jest wrażliwe na krwawienia wyżej, tak? Czyli nie wiem, komuś dziąsła krwawiły i przez to miał w kale ślady krwi.
Mhm.
To nie powinno mieć miejsca, czyli tak naprawdę badamy jelito grube. Bo raka jelita grubego się boimy, znaczy oczywiście boimy się w rozumieniu, że nie chcemy, żeby było, bo jak już jest, no to się już wtedy nie boimy, tylko leczymy.
Mhm.
I w momencie, kiedy wykrywamy krew utajoną, wiemy, że jest duże ryzyko, że tam jest nowotwór, ale również inne choroby jelita grubego, które wywołują krwawienie, więc wtedy trzeba zrobić kolonoskopię. Czyli robimy test FIT nie zamiast kolonoskopii, tylko to jest pierwszy krok, powtarzana co roku, prawdopodobnie powoduje, że jest cały czas ujemny wynik, czyli nie ma tej krwi, nie ma potrzeby robienia kolonoskopii.
Mhm. Pierwszy krok taki. Mhm.
Ale zwracam uwagę, u pacjentów powyżej 50 roku życia. Pacjenci w grupie 40-50, którzy mają w rodzinie występowanie raka jelita grubego, powinni mimo wszystko wykonać kolonoskopię. Także to nie może być tak wprost.
Jasne, bo to jest złoty standard diagnostyczny, to też nie chcemy tutaj przekłamywać rzeczywistości, ale to tak jak pan powiedział, czasami jeżeli mamy te 50 lat, nie ma obciążenia rodzinnego, nie było raka jelita grubego, test wyjdzie ujemny, czyli nie ma śladów krwi utajonej, możemy poczekać, prawda?
Tak. Możemy rok poczekać i za rok znowu, tak?
Nie musimy iść na kolonoskopię na te 50.
Tak, natomiast oczywiście tu mamy problem z tym badaniem za rok, bo w ramach programu Moje Zdrowie mamy to jedno badanie, a następne za 3 lata.
urodziny. Mhm. A, rozumiem.
A te 2 lata trzeba będzie coś wymyślić. Znaczy ja mam nadzieję, że Ministerstwo Zdrowia, jak już pojawią się wprost wytyczne, no to uzupełni o te kolejne badania. Takie rozmowy też trwają, bo jest to nowość mimo wszystko, no dopiero no tak 4 miesiące mamy.
No ale to jest taki game changer, powiedziałabym, bo rak jelita grubego to jest ogromny problem. Dużo ludzi choruje. To jest nowotwór, który jeżeli jest wcześniej wykryty, on całkiem nieźle rokuje. Są nowoczesne terapie. Problemem jest to, że my go po prostu wciąż wykrywamy za późno, więc no tu jest szansa, że jednak to się zmieni dzięki temu przesiewowi.
Tak, tak. Taka jest idea tego badania, żeby właśnie wykonywać u, no najlepiej całej populacji, no pewnie nigdy tego nie osiągniemy, ale zbliżajmy się do całej populacji i wtedy tam, czy będziemy robić tę kolonoskopię tam, gdzie jest to już bardziej wskazane.
Mhm. Jasne.
Skrócą się kolejki do kolonoskopii, mniejsze koszty, bo kolonoskopia jest wiadomo dużo droższa niż badanie tego FIT.
Mhm.
I to też niepotrzebnie pacjentów nie będziemy narażać na nieprzyjemne mimo wszystko badanie, ale tam, gdzie jest potrzebne, ja mam nadzieję, że będzie łatwiej wtedy namówić, jak będzie wskazanie.
To robimy. Mhm. Jasne. Panie doktorze, proszę mi powiedzieć, ja też muszę się uderzyć w pierś i przyznać, że do lekarza rodzinnego swojego chodzę wtedy, kiedy kaszlę, kicham, czyli w tym sezonie jesiennym najczęściej. Nie pamiętam, żebym poszła kiedykolwiek, poczuję się dobrze i chciałabym, żeby tak zostało. Mówiąc krótko i pytając pana, czy my możemy pójść do lekarza rodzinnego, żeby świadomie zarządzać swoim zdrowiem, zaplanować jakieś działania profilaktyczne, porozmawiać o tym, co mi służy, a co może mi szkodzi.
No jak najbardziej, od tego my jesteśmy.
Te zmiany, które gdzieś tam na początku naszej rozmowy mówiłem, że się medycyna rodzinna też zmienia w Polsce, właśnie służą temu, żebyśmy więcej czasu poświęcali na profilaktykę. Nawet jeśli ta profilaktyka jest interwencją, bo na przykład w badaniach nam wyjdzie coś nie tak, to potem chcemy prowadzić edukację, chcemy poszerzać ten taki zakres powodów, dla których zgłaszają się pacjenci. Jak najbardziej profilaktyczne badania, czy to jest profilaktyka chorób układu krążenia, którą mamy od dawna, czy to jest teraz Moje Zdrowie, czy to są szczepienia ochronne, to jest jak najbardziej świetny pomysł do tego, żeby zgłosić się do swojego lekarza rodzinnego.
I na koniec już, myślę sobie, że ten związek z lekarzem rodzinnym, on powinien być taki bliski. To powinna być osoba, którą widujemy regularnie, nie tylko wtedy, kiedy się pali, ale właśnie wtedy, kiedy wszystko jest w porządku. I przyznam, że czasem pod moimi wywiadami pojawiają się komentarze, że fajnie, że mówię o tych nowych badaniach, że moi goście o nich mówią, ale mój lekarz rodzinny nie chce mi dać skierowania. Czy my możemy zmienić lekarza rodzinnego, zapisać się do innego specjalisty?
Tak, odpowiadając wprost tak. Natomiast jeszcze jedno zastrzeżenie chciałbym do tego, że lekarz nie chce dać tam zlecić badań.
Mhm.
Po pierwsze, są sytuacje, kiedy lekarz nie może ich zlecić, bo na przykład nie jest w opiece koordynowanej jego poradnia i tego nie może, nie że nie chce, tylko po prostu nie może.
Jasne.
To jest raz. Dwa, budżety na część z tych badań, nie na wszystkie, ale na część badań są ograniczone i NFZ je właśnie ogranicza, no bo brakuje środków, więc może być tak, że się skończyły.
Mhm.
Ale wtedy lekarz powinien powiedzieć, no to na przykład mamy już teraz końcówkę roku, to nie jest pilne, umówmy się w styczniu, kiedy będzie nowy budżet. No i czasem jest też tak, że pacjenci przychodzą po badania, które nie mają wskazań medycznych, więc to też, jakby, tak jak już wcześniej mówiłem, badania nie zawsze są tym, co powinniśmy koniecznie zrobić.
Mhm.
Natomiast jeśli one mają wskazania i powinny być zrobione, a w swoim POZ-cie u swojego lekarza nie można się doprosić, no to oczywiście można zmienić 3 razy w roku, można to zrobić bezpłatnie.
I nie muszę swojego lekarza wcale o tym fakcie informować, prawda?
Nie, ten lekarz zostanie poinformowany po fakcie z tam powiedzmy miesięcznym lub trochę dłuższym opóźnieniem przez Narodowy Fundusz Zdrowia, że pacjent przestał być jego pacjentem, bo taką informację dostajemy wtedy zwrotnie.
Mhm.
No po to jest wybór, tak? Znaczy to też każdy lekarz ma takich pacjentów, którzy go lubią i tacy, co go nie bardzo lubią. No i to jest naturalne, no to jest właśnie ta interakcja ludzka, w którą musimy wejść i to nawet nie o to chodzi, czy ktoś zleca badania, czy nie zleca.
Mhm.
Jeśli się źle czujemy ze swoim lekarzem, warto poszukać innego.
Po prostu się zapisać w innym POZ-cie, prawda? Do specjalisty, z którym może tej chemii będzie więcej.
Dokładnie tak. To jak to zawsze w relacjach międzyludzkich.
Panie doktorze, pan już skorzystał z programu Moje Zdrowie?
No ja stety czy niestety nie mogę, ponieważ nie minął mi jeszcze rok od badania 40+, które robiłem w poprzednie, które były badania profilaktyczne i mam takiego pecha, że teoretycznie mógłbym, ale według NFZ-u nie mogę, czyli wpadłem w taką dziurę i to jest też przykład na to, co w poprzednim pytaniu mówiłem, że nie zawsze można, czyli jakbym był zwykłym pacjentem, to bym przyszedł, że mi się należy, a NFZ wyświetla Centrum Zdrowia wyświetla, że NFZ mi za to nie zapłaci i nie mogę tego zrobić.
Mhm. To ile w tej poczekalni pan spędzi?
No, spędziłem już rok od 40+, a muszę jeszcze miesiąc chyba spędzić.
Mhm. No to już niedługo. Mam nadzieję, że wszystko będzie w idealnej normie. Bardzo panu dziękuję za spotkanie, za te bardzo ważne dla naszych widzów informacje. Zachęcamy państwa do korzystania z programu Moje Zdrowie, z testu FIT, z lipoproteiny A, bo to są badania, które w tym programie są przewidziane. No i do takiego bliskiego kontaktu z lekarzem rodzinnym swoim, bo nie tylko wtedy, kiedy coś nam dolega, ale możemy do niego pójść po prostu wtedy, kiedy czujemy się dobrze i chcemy, żeby tak zostało. Ze mną w studiu dr Tomasz Zieliński, specjalista medycyny rodzinnej. Bardzo panu doktorowi dziękuję.
Dziękuję również.